14 kwietnia w Magnuszewie panował wyjątkowo wiosenny nastrój, a to w związku z koncertem Wiosna wkoło, który zorganizowany został w sali konferencyjnej Urzędu Miasta i Gminy. Muzyczne wydarzenie rozpoczęła kierownik Gminnej Biblioteki Publicznej Centrum Kultury w Magnuszewie Elżbieta Wachnik, witając gości, wśród których byli burmistrz miasta i gminy Magnuszew Marek Drapała, radni Rady Miejskiej w Magnuszewie, dyrektorzy jednostek organizacyjnych miasta i gminy oraz licznie zgromadzeni mieszkańcy Magnuszewa.
Bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych gości i cieszę się, że tak Państwa dużo. Witam rodziców, dziadków, babcie, ciocie, młodsze rodzeństwo. Bardzo się cieszymy, że Państwo z nami jesteście. Bardzo serdecznie witam dzieci, młodzież, witam też dorosłych i zapraszam na koncert. Oddaję głos wykonawcom.
Prezentowane podczas koncertu utwory przygotowane zostały przez uczestników warsztatów Co mi w duszy gra, prowadzonych w Gminnej Bibliotece przez wykształconego muzyka Alicję Kowalską.
Dzień, słoneczny a w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Dzień, godzina zwierzeń, zwierzeń, dzień, przy twarzy twarz. Szuka pamięć poplątanych ścieżek, lecz czy znajdzie nas?
Organizatorem wiosennego koncertu była Gminna Biblioteka Publiczna Centrum Kultury w Magnuszewie. Wszystkie występy uczestników koncertu będziemy prezentować Państwu w kolejnych materiałach filmowych. Zapraszamy.
Wiosną szczęście zakochani, popatrz, o popatrz.